Tu, jak się pytacie, czy jesteśmy zadowoleni z tej ekipy, która najpierw robiła nam remont z panem Markiem, to proszę, to jest nasz, nasz sufit, <laughs> widzicie? To jest po prostu dramat. Dramat, po prostu jeszcze raz dramat, tu wszystko będzie robione. Zostaliśmy narażeni na podwójne koszta. O, o, nie polecam, nie polecam. Kominek też musiał zostać rozebrany, no bo tak jak mówiłam wcześniej, już byśmy zaczadzieli. Tacy fachowcy nam się trafili z rodziny. Jeszcze pretensje, nie? Dobrze ktoś napisał w komentarzu, że jeszcze pewnie obrażeni. No, bo to tak jest. Dzień dobry, kochani. W kolejnym vlogu, już na żywo. Powracając do naszych pierwszych fachowców, to tak jak mi pisaliście w komentarzu, no jest dramat. No ale no cóż, no nie chcę bardzo tak jakby obga- obczerniać <laughs> tutaj we vlogach, no ale nie, nie, nie ma rewelacji, jest lipa wręcz bym powiedziała z tym remontem. Najgorsze jest to, wiecie co mnie ubodło, że dobrze wiedzieli, że w domu jest malutkie dziecko ze spektrum i odwalili taką hałę, już te ściany to kij. Ale wiecie co, pomijając nasze podwójne koszta, ale ten kominek, przecież to jest zagrożenie życia, to jest jawne zagrożenie życia, tym bardziej, że e, dzwoniłam do tego pomocnika, co robił z tym Markiem i on mówił: Beata, ja mówiłem, że coś jest nie tak z tym kominkiem. Ja mu mówiłem, on mówi, dobra, tam kij, wypali się, wiedząc, że malutkie dziecko jest ze spektrum, nie? To jest dramat, to są okropni ludzie, najgorzej, mówię wam, nie chcę się rozkliwiać, bo się zaraz rozkręcę i niepotrzebne mi są te nerwy, a dzień <laughs> zapowiada się naprawdę dobrze. Także witam Was serdecznie i zapraszam do oglądania. Cześć kochani, dzień dobry wszystkim. Nowego dnia Was witam. Nie wiem, czy to będzie kolejny vlog, czy po prostu kolejny dzień we vlogu, ale podejrzewam, że kolejny dzień we vlogu. Trochę taka jestem śnięta, <laughs> że tak powiem, bo jest tak zimno. Wiecie co? W sumie teraz mi wyświetla, e, że na zewnątrz jest minus jeden stopni, ale jest to tak odczuwalna temperatura dla mnie po prostu w Holandii. Rzadko kiedy są takie temperatury i teraz właśnie jak jest taka pogoda, no to ja się czuję jak gdzieś, nie wiem, strasznie mi jest zimno i ręce mam zmarznięte.
Nie lubię takiej pogody, nie lubię. Ja jestem, ja potrzebuję do życia słońca, chociaż dzisiaj słoneczko wyszło, co prawda jest pięknie, słonecznie, ale mroźno, dlatego nie chcę się być na zewnątrz. Ale ja to jestem taka, że potrzebuję właśnie do życia słońca i plusowych temperatur, wtedy budzi się we mnie życie, chce mi się wszystko robić, a jak jest taka pogoda właśnie e, zimowo, jesienna, nie wiem jaka szaro-buro, działa to na mnie strasznie depresyjnie, strasznie jestem jakaś przemęczona, oczy jakieś, nie wiem, zaszklone, jakbym płakała przez tydzień co najmniej, no ale tak nie jest. W każdym bądź razie mm, wracam teraz do domu. Byłam zawieźć Aleksa do przedszkola, byłam w Lidlu, zrobiłam zakupy, przyjadę do domku, to Wam pokażę co, bo wydałam troszkę więcej niż zwykle, około stówki, aż się zdziwiłam, no ale co się dziwić, jak ładowałam jakieś tam spodnie, zobaczyłam taką fajną ciepłą bluzę dla Krzyśka, bo mnie wkurza, bo lata po tym warsztacie naszym rozebrany i chory jest, aby daję mu leki, on sobie nic z tego nie robi. I takie różne rzeczy. Poza tym troszkę więcej kupiłam, dlatego że mm, przylatuje moje dziecko do mnie e, i będą chyba we wtorek, jutro chyba ich odbieram z lotniska. Patrzcie, nawet nie wiem, mam takie zamieszanie zawsze, taki nawał obowiązków. Muszę zadzwonić dzisiaj się upewnić, czy oni jutro przylatują, żeby pojechać odebrać ich z lotniska. A jutro jest wtorek, więc Aleks nie ma przedszkola, więc na pewno pojadę z nim. Także tak to wygląda. Będę miała gości, bardzo się cieszę, bo już stęskniłam się, wiadomo, matkę rozłączyć z dziećmi. <laughs> Najgorsza udręka chyba, co może być. Dla dzieci to fajnie, nie? Bo tam robią sobie co chcą, pomimo to, że moje dzieci są już dorosłe. Ale są daleko ode mnie i nie, jest mi to trochę na rękę. No tęsknię, no wiadomo, jak to mama. Karla w Polsce, Kevin tam gdzieś w Hiszpanii. No rzadko znajdują czas, żeby przyjechać, no bo też, no nie oszukujmy się, są to już dorośli ludzie i też mają swoje obowiązki, mają pracę, mają swoje domy, mają już prawie swoje rodziny, no nie są po żadnych ślubach, no ale już są w takich związkach, gdzie mieszkają razem, prowadzą te gospodarstwa domowego, domowe i jakieś wykorzystują, wypełniają między sobą te obowiązki, nawet domowe, tak? Także cieszę się, chociaż te parę dni, co przyjadą, że będą, bo No, stęskniłam się, no nie ma co, co się oszukiwać. Och, nie, nie wyspałam się. W ogóle macie tak czasem. Dzisiaj w nocy to było tak, że o godzinie trzeciej się obudziłam i tak otworzyłam oczy. Mówię, kurde, chyba jakaś siódma, bo już taka wyspana jestem. Ale mówię, zobaczę. Wzięłam telefon z szafki, patrzę, trzecia. Mówię, kurde, i zła byłam sama na siebie, że zobaczyłam na telefonie zamiast na zegarku, bo wiecie, jak się w nocy weźmie telefon, odpali, to już nie ma spania. No i tak do czwartej trzydzieści, półtorej godziny męczyłam się, żeby z powrotem zasnąć, także telefon bardzo zły ma wpływ, jak się w nocy gdzieś tam to światło działa na oczy. Nie wiem, trochę taka jestem niewyspana, no, ale pojadę do domu, pokażę Wam te zakupy, nastawię jakiś obiadek, pomyślałam sobie, że upiekę kurczaka, zrobię zupę pomidorową, bo wczoraj robiłam, mm, co wczoraj robiłam? Rosół wczoraj gotowałam, tak, no bo Krzysiek chory, więc chciałam go tak leczyć tym rosołkiem. Słuchajcie, chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł leczyć rosołkiem, dlatego że ja w Polsce miałam, mam, dalej mam taką znajomą koleżankę, która pracuje w Sanepicie, pozdrawiam Cię kochana, jak oglądasz, i ona mi zawsze tłumaczyła, jacy lu-, jaki, jacy, yy, jakie błędy popełniają chorzy ludzie, lecząc się rosołem, bo mówi, wyobraź sobie, że u nas w Sanepidzie, jak namnażamy bakterie, bo oni tam namnażają bakterie, bo, bo badają to wszystko, to ona mi właśnie mówiła, że oni namnażają bakterie na y, bulionach takich właśnie tłustych, bo bakterie lubią tłusto, ciepło, więc to podobno nie jest dobry pomysł, żeby się leczyć rosołem. No ale tak się przyjęło i jakoś człowiek się lepiej chyba czuje, jak takiego rosołku sobie siorbnie jeszcze troszeczkę więcej pieprzu, ten pieprz tak jakby przepali te drogi oddechowe. No i jest jakoś lepiej, no. W każdym bądź razie miałam ten rosół wczoraj, dobrze czy źle, nie wiem. Miałam, zjedliśmy, zostało trochę, więc oddzieliłam sobie pozostałe warzywa z rosołu, z których planuję zrobić sałatkę, bo nigdy nie wyrzucam. Najlepsza sałatka jest właśnie z warzyw takich rosołowych. Ja tam jeszcze dogotuję jajeczko, coś tam dorzucę, dwie łyżki majonezu, no i ktoś tam sobie zje. No i zrobimy zupę pomidorową, do, piekę tego kurczaka i kupiłam jeszcze troszkę e, wołowiny. To dzisiaj ją zacznę podduszać. Najpierw ją obsmażę z dwóch stron na patelni, tak żeby się mięso zamknęło, żeby później nie było takie suche, bo ta soczystość zostaje w środku. No i później duszę. Dzisiaj i jutro i będzie się rozchodzić w ustach z marchewką. Do ziemniaczka, mizeria do tego. Będzie co jeść, bo wiecie, chcę dzisiaj trochę przyszykować, bo jak jutro pojadę po nich To na lotnisko, no to nie będę siedziała przy garach, tak? Bo dla mnie, powiem Wam, też jest męczący. Niby nie wiele tych kilometrów, tam sto parę na to lotnisko, ale jak tak pojadę w to i z powrotem, czuję się zmęczona w samochodzie, tak może dlatego, że ten wzrok się nadwyręża. Nie lubię długo jeździć. Tu mogę się kręcić w koło bazy, że tak powiem, ale długo jechać gdzieś dłużej, jak ja jestem kierowcą, no nie bardzo. Oczywiście jeżdżę, bo nie mam wyjścia, ale nie lubię. Także dobra, rozgadałam się po drodze jak zwykle, no ale mam czas, to gadam do Was. Dojedziemy do domu, pokażę Wam te zakupy. No i biorę się za ten dzień, póki mały w przedszkolu. No chodź, no chodź, no chodź, no chodź. Czekałaś na mamę? Czekałaś na mamę? Chodź, idziemy. Czekaj, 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 mama zamknie bramę. Czekaj, Tano. Idziemy. Jestem w domu. To są całe moje zakupy z Lidla. Już Wam mówię, co kupiłam. Łyczka jeszcze ciepłej herbatki, bo zmarzłam przeokropnie. A więc tak. W całym możecie słyszeć jakieś odgłosy, bo Stefan tu jeździ i mopuje. sto osiem euro dziewięćdziesiąt siedem centów zapłaciłam za te wszystkie zakupy, które Wam tutaj już pokażę. Więc tak, kupiłam biomarchewkę, taki cały duży worek. Była przecena prawie o połowę. Obiorę sobie ją, pokroję, poporcjuję i do zamrażarki, żeby później było łatwiej gotować. Ogórka świeżego, cebulę, dymkę, szczypiorek, jak kto woli. Kupiłam świeże kwiaty do sypialni gościnnej, no bo wiadomo, będę miała gości, to też muszę ogarnąć dzisiaj tą sypialnię, ładnie ją zrobić na ich przyjazd. Wołowinę dwa razy po siedemset gram. To mówiłam Wam, co będę robić. Dwa kilogramy takiego kurczaka. Tutaj i tutaj jest jeszcze jedno. Takie słodkie pomidorki. Takie pomidorki.
E, biopaprykę taką podłużną, ona jest bardzo dobra. I zastanawiam się, wiecie, czy po wyciągnięciu pestek z tej długiej papryki, jakbym je zasiała, to coś by mi wyrosło. Chyba sobie, przepraszam za głosy, ale Stefan wymienia wodę. Czy po wyciągnięciu tych pestek, pestek, nasionek z papryki, czy będę, czy jak je wysieję, to czy one mi wyrosną? Ale coś słyszałam, że tak, więc no może przetestuję, bo bardzo lubię te papryczki. Kupiłam też taką śmietankę piętnaście procent do gotowania, kremowa. Ser feta z oliwkami z Lidla, bardzo lubię, do sałat różnych. Takie maleńkie, naprawdę maleńkie ogóreczki, żeby złapać, coś kąsnąć do kanapki. Prezydent, camembert, ser lubimy bardzo. Humus naturalny. Jakąś wędlinkę złapałam. E, grillowany filet z kurczaka. Taki serek. Gdzieś mi wpadł e, taki jo-, kokos, jogurt mango. Wzięłam na spróbowanie. Bardzo byłam ciekawa tego. Zaraz spróbuję, jak to smakuje. No i takie, ja nie wiem, ja na to mówię takie chlebki e, oliwne, takie chrupki. No wolę, żeby to gdzieś było na wierzchu i żebym ja złapała czy mały niż jakieś typowe chipsy, które mu zawsze chowam albo wyrzucam, bo nie chcę, żeby jadł tego syfu. I teraz z jedzenia to było wszystko. Ech, taka czapeczka była w Lidlu. Wzięłam ją, bo ten niebieski mi się bardzo spodobał, a poza tym pod spodem, zobaczcie, ma taki cieplutki polarek. Więc małemu wzięłam. Krzyśkowi wzięłam taką bluzę. Taką zwykłą, wiecie, z polaru, żeby miał. Były też takie spodnie za dziewięć euro. Fajne tutaj mają ściągaczyk i one od spodu są takie milutkie, cieplutkie. No, a, ja, a na dole są takie szerokie, proste. No więc teraz są takie modne. Wiecie, ja bardzo takich nie lubię, ale no tak wspaniałe w dotyku, że mówię biorę. Nawet bo tak wyskoczyć gdzieś. No i zobaczyłam taki do tego pasujący fajny golfik. Ładny on jest naprawdę. On tak widzę nie wygląda w kamerze, ale on naprawdę jest bardzo fajny. Ja w ogóle lubię rzeczy z Lidla, bo one są jakościowo dobre. Nigdy się mi tam nic z nimi nie dzieje. I taki sweterek. I to wszystko. I to są całe zakupy. sto osiem dziewięćdziesiąt siedem. Matka poszalała.
Pieczarki podsmażam z cebulką. Posoliłam je, popieprzyłam. Jeśli będą podsmażone, doleję śmietanki i zrobię sos pieczarkowy do gołąbków. Bardzo dobre to jest. Sosik już się zrobił. Wlałam śmietankę. Widać, że ładnie się zregenerowała tutaj woda i zrobiło się tak aksamitnie bardzo. No i słuchajcie, kupuję takie e, gołąbki z tej firmy. Bardzo dobre, bo one są dosłownie takie, jakby wasza mama czy babcia robiła. Ta kapustka jest miękka. No i wiecie, Krzysiek nie bardzo lubi jeść w sosie pomidorowym, więc ja robię taki pieczarkowy. No i dokładam je tu. Staram się zanurzyć w tym sosie. Wiecie, one są gotowe tylko do podgrzania, więc jeśli w tym sosie się podgrzeją, ta śmietanka z tymi pieczarkami przejdzie przez te gołąbki, jest naprawdę to super. A do tego ziemniaczki takie mocno ubite puree nawet zrobić. Super. Oczywiście na koniec posypię to koperkiem i natką pietruszki i będzie gotowe. No niestety dzisiaj musiałam taki bardzo szybki obiad. Ale gołąbki sprawdzone, nie ma tam żadnych syfów niepotrzebnych. Możecie jeść, naprawdę polecam. Co byś chciał? <laughs> Co byś chciał? On tu siedzi koło mnie i patrzy, co ja robię, bo Krzysiek zamówił dla niego takie łapki kurze, bo one są bardzo bogate w kolagen, a te psy, jak się dowiadywaliśmy, mają bardzo często problemy ze stawami, więc takie smakołyki są dla nich bardzo wskazane. I wyjęłam to wszystko, bo on pięć kilo dla niego zamówił. Naszykowałam sobie sekator, no i będę obcinać mu te pazurki, bo się boję, że gdzieś mu staną, chociaż widziałam, że ludzie z tymi pazurkami dawają psom, ale ja się jakoś boję. Będę mu porcjować i mrozić trochę. Ale zaraz pani da takie świeże, tak? Proszę, bez pazurków. Obcięliśmy. O, jakie dobre, ho, ho, ho. Dobre? Gdzie z tym uciekasz? Halo? Poszedł.
Proszę bardzo. Poporcjowane łapki, kurze łapki. Tak wzięłam do każdego woreczka po cztery, po pięć i będę wyciągać, bo to przecież się zepsuje. Pomrożę to, ale też w międzyczasie rozmawiałam z moją mamą przez telefon. Ona mówi, ty wyciągaj po parę takich łapek, jak zupę gotujesz i rzucaj do zupy, bo to jest bardzo zdrowe, bo tam jest mnóstwo kolagenu, który przecież nasz organizm tak bardzo potrzebuje. Zwłaszcza dziewczyny w takim wieku, jak jesteśmy my, czy starsze, zresztą też młodsze. Kolagen, jak, jak wiecie, jest dobroczynny bardzo dla ludzkiego też organizmu. Także nie ma co. Teraz mrozimy i będzie na zapas. Nie wiem, wyciągnęłam taki koszyczek, może żeby tak mi się to nie walało po całej zamrażarce, to sobie po prostu poukładam tutaj. I jak będę miała cały, to tak fajnie będzie mi się łatwo wyciągało. Muszę w ogóle sobie zorganizować niedługo zamrażarkę bo, i lodówkę, bo tam już naprawdę niemały bałagan się zrobi. O, może jeszcze jeden, no bo jeden to będzie za mało. Mam tu kilka, kupiłam w Actionie takie koszyczki, zawsze kupuję, bo to zawsze mi się przydaje do takiej organizacji. Ja w ogóle bardzo lubię, jak mam wszystko poukładane, bo ułatwia mi to po prostu życie. No. I jeszcze tu raz, dwa, i gotowe. Hmm. Daj rączkę, tak? No. Pyk. Nie muszę. Aleks, po kogo ty idziesz na lotnisko? Po siostrę? Ale wielki samolot, prawda? Do Karli? <laughs> Zobacz, zobacz!
<laughs> Nie poznałeś, czy co?